Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem o oddziaływaniu mezonowym. Postaram się, aby to była krótka i zwięzła lekcja. I zaczynam oczywiście od krótkiej definicji. Oddziaływanie mezonowe to oddziaływanie jądrowe, które zachodzi poprzez wymianę mezonów. A mezony to są bozony pośredniczące w przenoszeniu siły jądrowej pomiędzy nukleonami. Czyli nie jest to nic odkrywczego, można było się tego spodziewać, natomiast warto o tym oddziaływaniu pamiętać. I w ramach modelu Yukawy siła jądrowa F zależy oczywiście od potencjału Yukawy. Tutaj ten potencjał wypisałem, już go oznaczam. To jest potencjał, który już wypisuję kolejny raz. Warto, żeby o nim pamiętać. To VOD to oczywiście potencjał Yukawy w dżulach, skala G to stała sprzężenia mezon-nukleon, jest bezwymiarowa. Dalej MP to po prostu masa mezonu pionowego, no, tam około 140 megaelektronowoltów na c kwadrat. No i R to oczywiście odległość pomiędzy nukleonami. I teraz ważna rzecz, że potencjał ten wynika ze rozwiązania równania Klein - Gordona dla mezonów pośredniczących w oddziaływaniach jądrowych. Zaraz z tym równaniem się zajmiemy, opisem tego równania. Mezony generalnie są cząstkami o spinie całkowitym, o tym trzeba pamiętać, pomimo tego, że jeszcze nie mówiłem o tym, co to jest spin, bo to zostawiam sobie na później, to należy pamiętać, że mezony to cząstki o spinie całkowitym. Spinie całkowitym, czyli niepołówkowym, czyli na przykład to nie jest jedna druga, tylko to jest na przykład 1. I działają jako nośniki oddziaływań silnych, czyli mezony, to są nośniki oddziaływań silnych i wpływają oczywiście na strukturę jąder atomowych. Czyli powiedziałem trochę o mezonach. Teraz troszkę więcej, jeszcze podsumowując, czyli mezony są cząstkami złożonymi z jednego kwarka i jednego antykwarka. To oznacza ni mniej, ni więcej, że należą do hadronów.
Czyli mezony należą do hadronów, składają się z jednego kwarka i jednego antykwarka. To dodatkowo trzeba o nich wiedzieć. I w kontekście oddziaływań jądrowych najistotniejszą generalnie rolę odgrywają mezony pionowe i kaonowe. Mezony pionowe to jest na przykład tak, na przykład tak i na przykład tak. Natomiast te mezony kaonowe to są tak, tak i tak. To są pionowe, to są, może podpiszę je pionowe, kaonowe. I to jest, one odgrywają najistotniejszą de facto rolę, jeżeli chodzi o oddziaływania jądrowe. I generalnie model Yukawy zakłada, że oddziaływanie jądrowe wynika z wymiany cząstek o skończonej masie. Yukawa przewidział, że zasięg siły jądrowej jest odwrotnie proporcjonalny do masy wymiennej cząstki. I tutaj sobie pozwoliłem zapisać tą oto, można powiedzieć, proporcjonalność, bo jak widać to nie jest równość, tylko jest to przybliżenie. R0 to jest zasięg oddziaływania jądrowego, H to jest zredukowana stała Plancka. Zredukowana stała Plancka wynosi razy 10 do minus 34 joule razy sekunda. To jest zredukowana stała Plancka. Przypominam, że zredukowana stała Plancka wynosi H przez 2pi. H to jest oczywiście stała Plancka wtedy. M to masa mezonu pionowego, oczywiście w kilogramach. No i C prędkość światła w próżni. No wartość tego R0 tutaj, jak już wiemy z ostatnich, chociaż czy ja mówiłem o tym? O, w razie czego gdybym nie mówił, to powiem, że wartość R0 wynosi około tam 1,5 femtometra, co generalnie zgadza się z obserwowanymi zasięgami sił jądrowych i to już mówiłem na poprzedniej czy jeszcze poprzedniej lekcji. Jeżeli chodzi o doświadczenie potwierdzające oddziaływania mezonowe, no to tam około roku 1950, chwilę przed, jakiś 47-48, w emulsjach fotograficznych umieszczonych w wysokich partiach atmosfery Cecil Powell, ale nie pamiętam dwóch jeszcze innych, i oni zaobserwowali ślady mezonów pionowych i potwierdzili tym samym istnienie mezonów pionowych i można powiedzieć, że odkryli w tym sensie, że oczywiście zauważyli to, że takowe mezony pionowe występują w przyrodzie. Kolejne doświadczenie to jest rozpraszanie protonów na deuteronie, czyli eksperymenty wykazały, że efekt jest zgodny z wymianą mezonów. No i eksperymenty w akceleratorach, tutaj w CERN-ie głównie. No, oddziaływania mezonowe badane są w zderzeniach hadronów i są przez to potwierdzane. Jeszcze może ze strony fizycznej mniej, a bardziej opisowej, no to oddziaływanie mezonowe, często podaje się taki przykład, że można w sumie to oddziaływanie porównać do wymiany, czy nie wiem, do rzucenia kamieniem, jeżeli jesteśmy na łyżwach na lodzie. Jeżeli stoimy i druga osoba obok nas stoi, to jeżeli rzucimy, zamachniemy się jak najmocniej i rzucimy w jej stronę kamieniem. Kurczę, ten kamień to może niespecjalnie dobry przykład, ale może zamienimy kamień na piłkę, żeby nikomu po drugiej stronie się nic nie stało. Czyli jeżeli rzucimy tą piłkę w stronę drugiej osoby, zamachniemy się mocno i rzucimy z jak największą siłą, to uwaga, no ta piłka nie jest jakaś, nie będzie jakaś tam, załóżmy malutka, tylko jakaś dość duża piłka, a jesteśmy, przypominam, na łyżwach, no to to będzie oznaczało, że odsuniemy się w przeciwnym kierunku niż rzucimy tą piłkę. I dokładnie tak samo się dzieje właśnie z nukleonami, czyli one wymieniają pomiędzy sobą mezony, ale powoduje to de facto, że one się ze sobą przyciągają. No i można powiedzieć, że mezony, i tak można było je rozumieć opisowo, nie mówię fizycznie, tylko opisowo, że działają trochę jak klej trzymający neutrony i protony w jądrze atomowym, pomimo że protony mają dodatnie ładunki elektryczne i powinny się de facto oddalać, odpychać od siebie. Dobra, czyli to mamy opisane trochę to oddziaływanie mezonowe, można je sobie tak w ten sposób wyobrażać. I teraz przechodzimy do opisu fizycznego i ilościowego. No to fizyczne możemy to opisać w ten sposób, że oddziaływanie mezonowe wynika z silnych oddziaływań kwarków, które są składnikami hadronów. I teraz w skali kwarkowej oddziaływanie te opisuje oczywiście chromodynamika kwantowa, o tym już mówiłem, czyli owe QCD, Jednak w skali jądrowej stosujemy przybliżenie mezonowe. I to jest bardzo ważne przybliżenie, bo to jest to równanie. I teraz tak, uwaga, to równanie nie zapisałem. Mam nadzieję, że nie pomylę się aż tak bardzo. To jest Klein-Gordona. Mam nadzieję, że dobrze zapisałem. To jest równanie Klein-Gordona. Równanie Klein-Gordona. I teraz tak, widzimy, że tutaj jest funkcja falowa mezonu. To jest ta funkcja tutaj na końcu. Mamy tutaj c kwadrat, tak, czyli prędkość światła w próżni. Tu jest druga pochodna po czasie i cząstkowa pochodna, to jest cząstkowa pochodna. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć, jak się liczy, albo co to jest w ogóle pochodna cząstkowa, to nie jest jakieś tam dość trudne, to zapraszam oczywiście do mojego dodatku matematycznego, który znajduje się na moim kanale dla szkół wyższych i tam znajdziemy właśnie pochodną cząstkową, ale znajdziemy też operator Laplace'a. To jest operator Laplace'a, on jest w kwadracie. Jeżeli ktoś zajrzy i nie będzie z tego mógł zrozumieć, cóż to takiego jest ten operator Laplace'a, to bardzo proszę o kontakt, postaram się indywidualnie wytłumaczyć w zależności od tego, na jakim poziomie będzie wiedza A matematyczna, A i B, tego, jak to można stosować. Tak, żeby oprzeć się na jakimś przykładzie, a nie tylko co z tego znaczka wynika. No, masę mezonu mamy tutaj prędkość znowu do kwadratu. I tutaj uwaga, bo mamy stałą Plancka. To nie jest kreślona stała Plancka tak zwana, czyli zredukowana stała Plancka, tylko to jest normalna stała Plancka H. To nie jest to H kreślone, tak? Czyli to nie jest to. Dobra, ten wzór trochę przypomina takie wzory z fizyki kwantowej, mechaniki kwantowej. Tu zapraszam do odniesienia się do tego, o czym powiedziałem, na podstawie też porównania tego z wzorami, które zamieściłem w W opisie, w fiszkach związanych z mechaniką kwantową. I tak to wygląda i równanie Klein - Gordona jest warte zapamiętania. No i co dalej? Dalej opis ilościowy. Opis ilościowy, no to siła jądrowa oddziaływań mezonowych to nie jest nic innego, nie wygląda jakoś inaczej niż właśnie to. Mieliśmy już, zapisywaliśmy sobie już to równanie, także do niego, jeżeli ktoś chce pełen opis i opowieść o nim usłyszeć, opowiadanie o nim usłyszeć, to zapraszam do lekcji wcześniejszych. Natomiast tylko dodam, że to jest siła jądrowa oddziaływań mezonowych w tym przypadku. No i tutaj mamy do czynienia z pochodną po potencjale Yukawy. Pochodna jest po odległości pomiędzy nukleonami. No i występuje tutaj oczywiście stała sprzężenia tutaj. No i oczywiście masa mezonu w tym wzorze występuje MP, czyli masa pionu. Tutaj ważna informacja jest taka, że siła dla małych E siła ta rośnie, natomiast gwałtownie maleje dla promieni E większych od 2, przepraszam, femtometrów oczywiście. Od 2, a nie powiedziałem czego. Od 2 femtometrów. Wtedy gwałtownie, gwałtownie maleje. Czyli siła rośnie dla małych E, ale nagle gwałtownie maleje dla E większego od 2 femtometrów. To równanie specjalnie napisałem, mogłem go tutaj nie pisać, natomiast no, zależy mi na tym, żeby ono było zapamiętane, bo to jest ważne równanie, jeżeli chodzi o siły jądrowe. I tak jak mówię, równanie Klein - Gordona też uważam, że powinno się mieć, jak nie z przodu głowy, w pamięci szybko dostępnej, <laughs> to jakoś z tyłu głowy gdzieś tam je mieć i wiedzieć, jak to działa, szczególnie jak ono funkcjonuje. To jest ważne. Jeżeli będzie potrzebne wytłumaczenie, skąd ono się bierze, o co w nim chodzi, no to myślę, że wytłumaczyłem. Natomiast jak się je rozpisuje, jeżeli mamy operator Laplace'a rozpisany, to bardzo proszę o informację. I tak samo jeżeli chodzi o funkcję falową mezonu, jeżeli tu będzie coś niezrozumiałe, no to trochę już przychodzi nam na myśl, jeżeli funkcja falowa to mechanika kwantowa, więc jeżeli ktoś tutaj będzie miał jakiś kłopot ze zrozumieniem, a przeczyta już moje informacje dotyczące krótkich informacji jednostronicowej na temat mechaniki kwantowej, no to zapraszam do komentowania albo do bezpośredniego kontaktu. Więc dobra, o czym jeszcze powiemy? Powiemy oczywiście o ciekawostkach. No, Yukawa przewidział istnienie mezonów w połowie lat 30. Oczywiście zanim je zaobserwowano, bo tak jak mówiłem, je zaobserwowano jakoś przed 1950 rokiem. To jest do sprawdzenia, ale trochę boję się strzelić, czy to był 47 czy 48 rok, bo zwyczajnie nie pamiętam. Ale to były jakieś te lata, natomiast w 1935 roku Yukawa przewidział istnienie mezonów. Mezony pionowe pośredniczą w oddziaływaniach jądrowych, ale ich dokładne własności wynikają oczywiście z QCD. No i w ekstremalnych warunkach, czyli na przykład w gwiazdach neutronowych, mezony mogą wpływać na gęstość materii. To też jest ważne. No i cóż jeszcze o mezonach. Rozpad mezonów pionowych pozwala badać symetrię oddziaływań pierwotnych. No, używa się tutaj sformułowania fundamentalnych, więc tak też użyję. Natomiast tak jak mówię, nie lubię tego słowa, jak zawsze powtarzam, bo definicja fundamentalna jest czymś niefundamentalnym. Dobra, idąc dalej już bez filozofii, to zastosowanie, no to oczywiście fizyka jądrowa i modelowanie struktur jąder atomowych, reakcje jądrowe, czyli szczególnie fuzja jądrowa, ale także rozpad jądrowy, modelowanie w QCD oczywiście, czyli opisywanie efektywnych hadronowych oddziaływań, no i badania w akceleratorach, czyli testowanie de facto trochę innego obszaru, czyli o którym już mówiłem i wspominałem, czyli chromodynamiki kwantowej. Podsumowując, oddziaływania mezonowe są kluczem dla zrozumienia sił jądrowych. No, opisuje je model Yukawy, który przewiduje, że siły te wynikają z wymiany mezonów. Oczywiście, tak jak wspominałem, potwierdzono to eksperymentalnie, czyli m.in. poprzez odkrycie mezonów pionowych w promieniowaniu kosmicznym i akceleratorach. No i na koniec jest to bardzo ważna rola w strukturze materii jądrowej i jeżeli chodzi o zastosowania, to mają zastosowanie czy szerokie, No można powiedzieć, że szerokie, ale szerokie to nie jest wymiar, więc nie jest to jakaś wartość, więc możemy użyć tego słowa bądź też. Ale dobra, to będzie komplet na dzisiaj, także tak jak mówiłem, w tych 20 minutach się zmieściłem. Jeżeli jakieś pytania będą, to zapraszam do umieszczania ich w komentarzu. Jeżeli natomiast chcecie bezpośrednio skontaktować się ze mną i coś omówić, bo macie kłopot ze zrozumieniem jakiegoś obszaru związanego z fizyką jądrową, bo takowy teraz omawiamy, albo nawet jeżeli chcecie coś skonsultować związanego właśnie z fizyką jądrową albo innymi działami fizyki, to zapraszam do bezpośredniego kontaktu, a może się uda skonsultować coś bardzo, bardzo ciekawego, więc zapraszam serdecznie. No i co? I do usłyszenia niebawem w kolejnym filmie i zapraszam oczywiście do oglądania. Do widzenia. Dzięki. Cześć.